Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii. Ja się nią mega, mega jaram. Jakiś czas temu, jak tutaj, słuchajcie, klikniecie, pojawi Wam się jakby zapowiedź tej serii, nowej serii. E, chyba największej serii, e, największej i jakby najbardziej kosztownej, jeżeli chodzi o moje, moje wydatki na tą serię, bo to będzie, bo to będzie akwarium morskie od A do Z. Już prawie bym się pomylił, krewetkarium morskie, bo jak wiecie, na moim kanale jest jeszcze inna seria, która się nazywa Krewetkarium morskie od A do Z i tam też bardzo, bardzo zapraszam. Słuchajcie, przyszła do mnie paczuszka, ona jest już otwarta, więc to nie będzie taki typowy unboxing, z tego względu, że przyszła do mnie rzecz, którą zamówiłem z Aquatrendu, którą zamówiłem z Aquatrendu. Ona do mnie przyszła i chciałem ją, jak, że tak powiem, otworzyć przy kurierze, bo to jednak jest nietania, nietania rzecz. Mega się nią jaram, to jest jakby pierwsza rzecz do kompletu mojego akwarium morskiego. Jak wiecie, będzie grubo, będzie fajnie, będzie ciekawie. Troszkę Wam poopowiadam o tym sprzęcie, bo to też jest nowość na naszym rynku. Nie wiem, czy ktoś pokazywał ten sprzęt u nas na rynku już. Na YouTubie chyba nie. Ja wspominałem na zapowiedzi o tym, to jest, że tak powiem, nie tyle automatyczna dolewka, ale to jest i pompa dozująca, i automatyczna dolewka, i czujnik temperatury, i czujnik P H, no taki jakby mały komputerek z, z Aquatrendu, nowość i już Wam w tym momencie ją pokażę, jak, jak ona wygląda i popowiadam Wam chwilę, dlaczego, dlaczego ją wybrałem, co ona ma takiego fajnego niż inne, na przykład tanie pompy, które są na rynku. Dlatego otworzymy, słuchajcie, kartonik. Doser A T jeden. Tak to, słuchajcie, wygląda. Zaraz to wszystko otworzymy, wszystko Wam z bliska pokażę, tylko Wam pierw jakby powyciągam, co ja tutaj mam, nie? Kolejną rzeczą Jest doser A T dwa, czyli to jest jakby dodatkowy moduł do doser jeden, do tej pompki, która jest główna z wyświetlaczem. Tutaj całą jakby programujemy tą pompkę, a tu jest jakby dodatkowy, dodatkowy y, moduł, gdzie mamy dodatkowe trzy, y, trzy pompki dozujące. Następnie mamy elektrodę, elektrodę P H. Y, następnie mamy sensor, y, sensor do temperatury mierzenia. Mam nadzieję, że to nie spadnie. I ostatnią rzeczą, tak, ostatnią rzeczą, to ja sobie to już ściągnę. I ostatnią rzeczą jest czujnik poziomu wody do naszej e, doleweczki. Tak to się, słuchajcie, wygląda. Taka jest paczuszka, która do mnie przyszła. E, odpakujemy wszystko, wszystko Wam dokładnie pokażę, wytłumaczę, co jak działa, co ona ma takiego fajnego i będziemy wtedy więcej wiedzieć. Oczywiście ta pompka dozująca, ten cały komputer tutaj z tymi wszystkimi czujnikami, jak najbardziej do akwarium morskiego, ale oczywiście do akwarium roślinnego, gdzie potrzebujecie dozować sobie różnego rodzaju nawozy. Jak najbardziej, czujnik temperatury, dolewka i tak dalej. Wszystko jak najbardziej też do akwarium słodkowodnego się nada. To zerknijmy na to z bliska. No dobra, to mamy doser A T dwa, doser A T jeden. To, co Wam wszystko, słuchajcie, pokazałem. Zacznijmy od głównego, głównej pompki doser A T jeden. Już sobie ją otworzymy. Zobaczymy, jak wygląda. Instrukcja obsługi. E, wszystko ładnie, słuchajcie, pokazane, wszystko w języku polskim. E, I co najważniejsze, że macie obszerną, mega obszerną, słuchajcie, instrukcję i wszystko jest w języku, w języku polskim. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Mamy, słuchajcie, już wężyk e, silikonowy. Mamy, słuchajcie, taką, taką miareczkę. Tu jest napisane piętnaście mililitrów, więc raczej ona będzie na piętnaście właśnie e, mililitrów. Taka miareczka. Mamy śrubokręcik. Dalej, słuchajcie, mamy uchwyt na cztery, na cztery wężyki. Taki z akrylu. Zasilacz dwunastowoltowy, dwa ampery. I tutaj jest już, to sobie odłożymy, bo to nas ciekawi najbardziej, sama pompka. Ok, tak słuchajcie wygląda sama pompeczka. Tak się, słuchajcie, ona prezentuje. Malutka, zgrabniutka. Otwórzmy sobie ten drugi moduł.
Mamy kabel, żeby podpiąć drugi moduł do tej głównej pompki. Mamy to. Mamy kolejny uchwyt na cztery, na cztery wężyki. Uchwyt akrylowy. Dobra, otwieramy dalej. Wężyk silikonowy, miareczka na piętnaście mililitrów płynu. I słuchajcie, sam, sama pompka, sam dodatkowy moduł doser A T dwa. Widzicie, jest, różnica jest znaczna, nie? Doser A T jeden, całość programowalna z wyświetlaczem, przód identyczny, z tyłu tutaj mamy tylko możliwość podpięcia tutaj pompki. I to jest, i to jest tyle. Teraz otworzymy sobie elektrodę P H i sama, sama czujka, jak widzicie, jeszcze nie otwierana. Wszystko funkielnówka świeżutkie. Dobra, to mamy, to mamy, słuchajcie, to. Dobra, w kolejnym pudełeczku e, sensor temperatury. Tak to, słuchajcie, wygląda. Też szybko, łatwo do podpięcia do doser A T jeden. Dobra, i ostatnie to większe takie, większe takie pudełeczko. Tutaj mamy wszystko, co jest nam potrzebne do automatycznej e, dolewki. Czyli mamy tak. <laughs> Zobaczcie, no rzadko się spotyka, wiecie, ja się jaram takimi rzeczami, bo nie zawsze jest, jak się coś kupuje, że macie ładnie zapakowany śrubokręcik. Tutaj macie, zobaczcie, dwie tryteczki, małe, żółte, żeby sobie coś tam spiąć, co będziecie chcieli. Wężyk już grubszy, też silikonowy do dolewki. Uchwyt, zobaczcie, taki plastikowy, żeby nam się nie zaginała, w sensie, że jak będziemy sobie mocować, to sobie wężyk prowadzimy tutaj, słuchajcie, po tym plastiku. Zaraz go, o. Widzicie? Montujemy sobie, montujemy sobie tak, przykręcamy tutaj na krawędź naszego akwarium, czy tam, nie wiem, czy, czy sampa, czy gdzie tam chcemy to zamontować i macie, wszystko ładnie się trzyma, nie? Tak to, słuchajcie, wygląda. To mamy to, to mamy to. Mamy uchwyt do zamocowania czujnika tych pływaków.
Czujnik, który się składa z dwóch sensorów. Jeden jest tutaj, drugi jest w tym miejscu. To jest to. I na końcu mamy jeszcze pompkę, którą sobie montujemy w naszym pojemniku, gdzie mamy wodę. Podpinamy, podpinamy ten gruby wężyk silikonowy i tu już mamy naszą doleweczkę ogarniętą, nie? Czyli tak to słuchajcie, tak to słuchajcie wygląda. Dobra, słuchajcie, jak już sobie rozgrzebaliśmy i otworzyliśmy wszystkie te pudełeczka, to pewnie zadacie mi teraz pytanie, e, dlaczego akurat wybrałem to? Dlaczego Aqua, Aqua Trend? E, po pierwsze, nowość na naszym rynku, e, to jest ulepszona wersja e, tego modelu A T jeden plus dosera. Kolejną rzeczą jest to, produkowana w Polsce, e, w Łodzi. To jest, słuchajcie, to. Kolejną rzeczą, która skłoniła mnie do zakupu tego urządzenia, które no nie jest tanie, bo za taki zestaw, jak Wam pokazałem, oprócz dodatkowego dozera A T dwa, czyli mamy ten doser plus te wszystkie czujniki, no trzeba ponad tysiączka, tysiączka zapłacić, nie? No dobra, ale to jest, słuchajcie, to. Mamy tutaj w zestawie trzy pompy dozujące. Trzy pompy dozujące o wydajności stu mililitrów na minutę każdej z tych pomp. Jeżeli nam jakby zabraknie, bo wiecie, K H, magnez, wapno, by się chciało jeszcze podłączyć na przykład w przyszłości wódkę albo cokolwiek innego, no to wtedy mamy doser A T dwa, tutaj kabelkiem spinamy te dwa dozery i już mamy sześć, sześć pomp dozujących. I tak i to, mam, to nam w zupełności wystarczy. Jeżeli macie akwarium roślinne jakieś i potrzebujecie dawkować na, nawozy dla roślin, no to mi się wydaje, że sześć pomp dozujących w zupełności Wam na potrzeby akwarystyki słodkowodnej wystarczy. Kolejną taką ciekawostką to jest to, że naprawdę precyzyjnie, precyzyjnie możemy skalibrować, słuchajcie, to urządzenie i mamy pewność, że taką dawkę, jaką sobie zaprogramujemy, taka dawka będzie podawana do naszego zbiornika. Kolejnym, słuchajcie, fajnym rozwiązaniem tego urządzenia jest to, że łatwość programowania. Wystarczy, że podamy mu tylko, ile chcemy danego płynu na daną pompę podać dziennie i ile razy dziennie chcemy podać, a on już sobie sam podzieli tak te dawki, żeby były tak podawane do naszego zbiornika, żeby płyny nam się nigdy nie zmieszały jakby przy podawaniu. Nie będzie takiej sytuacji, że jednocześnie podajemy trzy czy sześć nawozów, jeżeli chodzi o akwarystykę słodkowodną. Ja tu będę się skupiał na akwarystyce morskiej, bo to jakby po to jest ta pompa, ona będzie używana u mnie w akwarystyce morskiej. Czyli jak podajemy K H, C A i M G, to te płyny nam się nigdy nie zmieszają. Tak komputerek sobie tutaj wymyśli, wykalkuluje, żeby odpowiednio w ciągu dnia jakieś tam dawki nam się dodawały do zbiornika i tak, żeby nam się nigdy nie pomieszały te płyny. To jest też spoko rozwiązanie, prawda? Kolejnym, słuchajcie, mega, mega fajnym featurem jest to, że urządzenie posiada możliwość monitorowania jakby zużycia płynów, jakie są podpięte pod poszczególne pompy. Czyli podpinamy pod pompę na przykład numer jeden butelkę pięciolitrową. Programujemy tutaj, że na pompie numer jeden jest butelka pięciolitrowa i w momencie, kiedy dozuje nam powiedzmy sto do dwustu mililitrów dziennie, to odejmuje od tych pięciu litrów. I jeżeli dochodzi już jakby do końca tej pięciolitrowej butelki, on to już wie, to urządzenie już to wie i nas, i nas informuje alarmem, że kończy nam się płyn w naszym, w naszym tym głównym pojemniku. Także to jest naprawdę mega, mega fajne rozwiązanie, bardzo mi się to podoba. Jak wiecie, lubię wszystkiego rodzaju nowinki, takie wiecie, bajerki. Dlatego to jest kolejna rzecz, dlaczego wybrałem właśnie Aqua Trend, a nie jakąś inną e, pompę. W momencie, kiedy podepniemy pod urządzenie naszą elektrodę P H e, i nasz czujnik temperatury, to oczywiście też sobie możemy ustawić, tutaj zaprogramować, jaką chcemy mieć górną i dolną granicę, żeby nas urządzenie alarmowało. Czyli jeżeli przekroczy temperatura, daje nam sygnał dźwiękowy, ale także tutaj na wyświetlaczu się pojawia, że jest za wysoka temperatura lub za niska. I tak samo jeżeli chodzi o P H, także sobie możemy ustawić górną i dolną granicę i tak samo urządzenie będzie nas alarmowało, że jeżeli coś jest nie, nie tak, nie? No jak wiecie, yy, ja wybrałem zbiornik yy, Glossy Marine i tam no, zbiornik raz, że nie jest duży, dwa, że miejsca w szafce też jest yy, mało. Dlatego ładne, zgrabne urządzenie, wszystko wpinamy do tego jednego urządzenia i jakoś, wiecie, no tam z miejscem też będzie mi o wiele łatwiej, że tak powiem, wszystko ładnie poukładać, żeby wszystko miało ręce i nogi. Automatyczna dolewka, czyli dolewa nam urządzenie odparowaną wodę, która nam odparowała ze zbiornika. Jak już Wam pokazywałem, tutaj czujnik składa się z dwóch czujników. Mamy tutaj dwa pływaki, dwa osobne pływaki. Jeden pływak działa z opóźnieniem, z tak zwaną histerezą. Drugi pływak już jest ten jakby ten główny pływak. W razie gdyby coś się z pierwszym pływakiem stało, to ten zawsze zadziała. I jeden pływak działa z opóźnieniem. To jest dlatego tak, że jakbyśmy mieli e, powiedzmy jakieś falowanie wody albo coś by się tam nam działo na tej tafli, by były jakieś sztormy albo coś, To żeby nie było tak, że poruszę tego nam tym pierwszym pływakiem i od razu nam się ta woda zacznie dolewać. Dlatego to jest z opóźnieniem i tak to ma działać, a drugi to już jest po prostu mur beton. Jeżeli drugi się poruszy, zadziała, to wtedy nam się woda już automatycznie dolewa. Ale dlatego są, słuchajcie, dwa pływaki, żeby to nie było takiej sytuacji, że od razu po pierwszym nagle zaczyna nam dolewać dolewka e, wodę. Bo to mówię, może być chwilowe coś, może wiecie, no coś się zadziać, że nam ta woda zacznie falować, ruszać się, cokolwiek. Nie możemy my tam gmerać i po co nam ma od razu, wiecie, to skakać i dolewać nam wodę, bez sensu. Dlatego e, jeden czujnik działa z opóźnieniem, a drugi czujnik już jest taki właściwy, który cokolwiek by się działo, to zaczyna dolewać wodę. To jest, słuchajcie, słuchajcie to. I tak wygląda e, pierwszy mój zakup, który wykonałem, Aqua Trend Doser A T jeden. Opowiedziałem Wam troszkę o tych takich feature'ach, bajerach, które ta pompa posiada. E, chciałbym Wam teraz to podłączyć i Wam pokazać, ale nie bardzo, słuchajcie, nie bardzo jakby jest to sensowne, no bo podepnę zasilanie, pojawią nam się pewne informacje na wyświetlaczu i dalej, no ja Wam nie pokażę, nie mam tutaj płynów, jak to dozuje i tak dalej. Sondy P H też nie chcę teraz tutaj w garażu otwierać. Wszystko Wam pokażę, słuchajcie, jak będę to montował już w akwarium, w zbiorniku. Przecież będziemy to robić razem, ja to będę robił razem z Wami. Krok po kroku będziemy montować, będziemy to programować. Ja też nie jestem teraz znawcą, że ja po prostu e, wszystko wiem i tak to ma być. Po prostu będziemy razem sobie klikać, ustawiać. E, ja Was też będę podpytywał, e, co byście dali, jaką dawkę, wszystko, no to będziemy, słuchajcie, wspólnie robić, bo to ma być projekt w sumie mój, ale ja chcę tego robić z Wami, tworzyć go z Wami. Dlatego będziemy razem, słuchajcie, wszystko robić, żeby miało ręce i nogi. Chciałem Wam pokazać pierwsze urządzenie, jakie do mnie przyjechało z firmy Aqua Trend. E, tak to, słuchajcie, wygląda. Zamontujemy to za jakiś czas. Kolejną rzeczą no, musi być akwarium. Jeszcze nie mam akwarium, więc zacząłem od, e, od tego sprzętu, bo to jest nowość fajna i też chciałem mieć ją jakby od razu szybko u siebie, żeby Wam pokazać, nagrać film na YouTube'a, troszeczkę Wam o tym poopowiadać, bo to nie jest tak, że ja wziąłem to urządzenie po prostu w ciemno, nie? Bo, bo tak mi się widziało. Po prostu poczytałem troszeczkę, dowie-, podowiadywałem się, zaciągnąłem opinii różnych osób i tak jak możecie wiedzieć, mam dolewkę, to takie oko e, też z Aquatrendu przy mojej tej kostce morskiej. Działa super, sprawdza się fajnie i dlatego stwierdziłem, że Aqua Trend y, będzie jakby tą pompą, która będzie jakby opiekowała się moim zbiornikiem morskim i dlatego wybrałem Aqua Trend doser A T jeden, bo to jest nowość. Nowość, ma kilka fajnych bajer, o których Wam wcześniej powiedziałem. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne, proste.
I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. E, troszeczkę przydługawy film, mam, mam nadzieję, że wszystko jasne, zrozumiałe. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć, cześć.